No nie.
No ale teraz do wypuszczenia.
Śliczny.
Chudy.
Kurwa, jak on chudy.
Jak? Kolega?
<laughs> Michał się śmieje, nie? <laughs>
Chudy.
Ale ma z 80, nie?
Ale ładny. No będzie miał 80 na pewno.
No.
To co, Krzysiek, trzeba gdzieś go kurwa podebrać z ogon.
Kurwa.
Nie, nie przeżywaj, nie klnij. Kurwa, nie klnij, Tomek, no.
Ładny, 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 ładny.
Masz szczęście? Miałeś delikatne branie, tak? Mówiłeś, mała ryba.
Ale wcześniej miałem delikatne, teraz może mniejsze.
Podbierasz sam?
No.
Nie, bo tu jest ciężki temat, bo tu jest głęboko, wiesz?
Może być skaryskowo i ty, co? Ale poczekaj, no jedź, zobaczymy.
Ale ona, no i co, już więcej nic nie pokaże, no.
Tak.
Trzymaj.
To jest.
Trzymaj, tak? A co jest? No ryba trzeba łapać. Trzeba? No nie chcę mi się tu podchodzić, ja pierdzielę. Co? Puszczamy, nie?
To nie będzie na patelnię? Gdzie ona jest? A tą osełkę macie?
Osełka to masz? Kurwa.
Jurek, pomachaj!
No tak ładnie, ładnie.
Ty na sygnale jadą, to chyba z telewizji.
Ale mu się wypnie zaraz, jest zapięta, kurwa, tak delikatnie.
A się rzuca bydle. Ile ma? 80?
80, 78, 79.
No mówiłem 80. Kurwa, miarkę to ja mam w oczach.
Czekaj, czekaj, a może zważymy chociaż co? Czy nie? Nie gubię, kurwa. Jest to Jura.
Tak?
Juras! Juras!
Chcesz jakąś pompę czy coś?
A ja, człowieku.
To przełącz sobie operator.
Jak to się tam?
Ale to jest ta z zeszłego roku, nie?